Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica. Zanurzam was w Najświętszej Krwi Jezusa i okalam płaszczem Maryi. A Ty, Ojcze, pobłogosław nam na ten czas. Duchu Święty, wypełnij nas, uzdrów nas, uwolnij nas. Daj nam łaski potrzebne do tego, abyśmy słyszeli głos Boga i słyszeli to, co Bóg chce nam przekazać z tego nagrania. I prowadź to całe nagranie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Mario, oddajemy Ci całe to nagranie. Amen. W tej Ewangelii Jan wskazuje swoim uczniom na kogoś, kto ich może dalej poprowadzić. I okazuje się, że uczniowie są posłuszni, idą za tym kimś. Posłuchajmy. Słowa Ewangelii według świętego Jana. A oprócz tego jeszcze działo to się około godziny 16, czyli 10 czasu żydowskiego. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? <clears throat> Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie.
Umiłowani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, w tej Ewangelii jest ktoś, kto wskazuje, czyli Jan, wskazuje na Jezusa. Nie zatrzymuje swoich uczniów, których doprowadził do jakiegoś poziomu intelektualnego, czy wiary, czy pobożności na sobie. Wskazuje już na Jezusa. Uznaje, że jego uczniowie są gotowi na to, aby mogli rozmawiać z Jezusem. Może być u nas takie fałszywe pragnienie bycia kimś dla drugiej osoby. Może być takie właśnie, takie pożądanie właśnie znaczenia dla kogoś wiele, tak aby ten ktoś był dla nas, od nas bardzo zależny. I to jest pokusa szatańska, którą, jak widzimy, Jan umiał odrzucić i poprowadzić innych do Jezusa, do kontaktu z Jezusem, nie skupiając ich na sobie. To jest pięknym doświadczeniem Boga i tego, że nie Bóg, nie my jesteśmy najważniejsi, nie my jesteśmy w środku, nie my jesteśmy egoistami, którzy myślą tylko o sobie i o swoich sprawach, nawet czyniąc rzeczy Boże, to też może być dla nas pokusa, żeby czynić rzeczy Boże ze względu na nas samych i na Boga. Rzeczy dla Boga, a nie z Bogiem. To często się mogą zdarzyć takie rzeczy, zamiast po prostu wskazywania ciągle na Niego, zamiast prowadzenia go do ludzi do Niego, aby oni sami mogli poznać, kim jest Bóg, a nie jak my sobie o Nim opowiadamy, czy kiedykolwiek, cokolwiek usłyszeliśmy o Nim. Naszym celem jako uczniów Chrystusa, którzy już poznali, spotkali Boga, jest poprowadzenie innych również do spotkania z Bogiem. Tak, aby oni mogli doznać przemieniającej miłości. Nie jest naszym celem zatrzymanie Go dla siebie, nie jest naszym celem myślenie o tym, że Bóg jest naszym skarbem i w ogóle nikogo nie oddamy, nikomu nie przekażemy. Nie jest naszym celem lęk przed tym, żeby komukolwiek powiedzieć o Jezusie.
To są wszystkie takie szatańskie pomysły, które raz wynikają z egoizmu, a dwa wynikają z lęków, które nie odwróciliśmy w imię Jezusa albo nie oddaliśmy Jezusowi. Jeśli mamy jakikolwiek lęk w sercu o mówieniu Jezusowi, mówieniu innym o Jezusie, to warto powiedzieć coś takiego z wiarą. Jezu, oddaję Ci lęk na przykład przed mówieniem innym o Jezusie. Jezu, oddaję Ci lęk przed opinią innych. Jezu, oddaję Ci lęk przed zranieniem innych. I tak dalej, i tak dalej. Sprawdźcie w sercu, czego tam. Co wam przeszkadza o mówieniu o Jezusie i prowadzeniu do Niego. Albo w imię Jezusa Chrystusa wyrzekam się demona egoizmu i egocentryzmu. I mocą Jezusa Chrystusa łamię moc demona egoizmu, egocentryzmu w moim sercu, duszy, duchu, umyśle i ciele, i woli, i mózgu. I nakazuję demonom egocentryzmu i egoizmu odejść ode mnie do piekła. <clears throat> No i kiedy już doprowadzimy innych do spotkania z Jezusem, to ci inni powinni chcieć zobaczyć, gdzie mieszka, jak żyje, kim On jest, współżyć z Nim przez jakiś dzień, znaczy żyć z Nim razem w domu, w Jego domu, przebywać z Nim razem, słuchać Jego słów, pójść za Nim. Współżycie nawet w rodzinie, w sensie życie codziennie razem z innymi ludźmi w otoczeniu. Współżyć to nie jest tylko małżeńskie współżycie, to jest też współżycie, które po prostu na co dzień śpimy w tym samym domu, niekoniecznie w łóżku. No i tak przeżywamy nasze życie z innymi. No i żeby tak naprawdę poznać Jezusa, musimy wejść w Jego buty, a butami Jego jest Ewangelia. I nie łudźmy się, że bez znajomości Ewangelii możemy poznać Jezusa. Jezus jest cały w Ewangelii. Jezus jest cały w Eucharystii. Chociaż On sam o sobie nie mówi aż tyle, kiedy przyjmujemy Go do serca. Ale mówi o tyle, ile nam potrzeba. Najwięcej możemy przeczytać w Biblii.
Najwięcej jest o Jezusie w Biblii, w Nowym Testamencie, ba, w Starym Testamencie czytając go w kluczu miłości, jest też mnóstwo informacji o tym, kim jest Bóg, kim jest Jezus dla nas. To jest bardzo ważne, żebyśmy znali Jezusa. A jak znamy Jezusa, to wiemy, jak odrzucić pokusy, które do nas przychodzą. Bo wiemy, czyj jest głos. Jeśli słyszymy głos Jezusa, to potrafimy go w sercu odróżnić od głosu szatana. Pokusą będzie myślenie, że nie rozmawiając z Jezusem będę wiedzieć, co do mnie kto mówi. Albo żyjąc w grzechu, myśląc, będziemy myśleć, że na pewno słyszymy głos Boga, a nie kogoś innego. No i ważne jest, żeby rozmawiać z Bogiem, szukać Jego w życiu codziennym, bo On mówi do nas w każdej sytuacji, przez każdą osobę, prawie każdą osobę, w zależności od tego, czy ta osoba jest też w łasce uświęcającej, czy też nie. To jest bardzo ważne kryterium. Czasem może być tak, że ktoś mówi do nas, widzi mi się. Ale jeśli umiemy odróżnić poruszenia serca od niczego, co jest w naszej głowie, to potrafimy rozróżnić, czy ten człowiek do nas mówi od Boga, czy też od siebie, albo od szatana. Dzięki temu dostajemy po prostu dar, który pomaga nam iść tylko wyłącznie za Bogiem i rzadko się mylić. Ba, raz, że szukać, to jeszcze pozostać z Jezusem, pozostać u Niego. Nie możemy się zniechęcać trudnościami, różnymi słowami, jakimiś sytuacjami, które są w Kościele, gdziekolwiek, ktokolwiek, cokolwiek zrobił złego w Kościele, to nie jest dla nas ważne w takim stopniu relacji z Bogiem. Nas powinna obchodzić nasza relacja z Bogiem przede wszystkim. Reszta jest na kolejnym miejscu. Najpierw nasza relacja, a z niej będzie wszystko wypływać w naszym życiu. Wszystko, nasze decyzje, nasze napominanie, nasze mądrości życiowe, nasze działanie na co dzień. Jak będziemy podstawą naszego działania w życiu. Będzie rozmowa z Jezusem. Jeśli jesteśmy w łasce uświęcającej, to będziemy szli szczęśliwą, dobrą, bezpieczną, ale wąską drogą, na którą niewielu wchodzi. Przez to, że nie każdy chce słuchać Słowa Bożego i Słowa i Boga. Jak będziemy słuchać i słyszeć to, co nas mówi, to będziemy mogli przebywać w Jego mieszkaniu, a tym samym cały czas być w Jego obecności, w Jego łasce.
To jest to, do czego was zapraszam, umiłowani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Więc jeśli już przebywamy w domu Pana, rozmawiamy z Nim, jesteśmy z Nim cały czas na łączności, in touch, w pełnej łączności, non-stop, możemy z Nim rozmawiać. Tak zwana modlitwa nieustanna, która wszyscy mnisi praktykowali i chcieli dotrzeć do takiej właśnie modlitwy w życiu, to czas na to, abyśmy poszli do kogoś innego i zaczęli, tak jak Andrzej, wskazywać na Jezusa. To jest ten moment, kiedy stajemy się mistrzami dla drugiej osoby. Przez jakiś czas kierownikami duchowymi, aż ta osoba nie urośnie do stanu właśnie momentu, kiedy będzie sama rozmawiać z Jezusem. I ważne, żeby dalej nie myśleć, że to jest dla mnie, moje własne, wspaniałe, nie podzielę się z innymi, bo będzie gorzej, bo ktoś będzie jeszcze miał. Nie, nie, nie. Wszystkie są te myśli takie egoistyczne, niebezpieczne, związane z grzechem, zazdrością, lękiem. Wszystkie takie myśli możemy odrzucić, bo są od szatana. Lęk to jest taki wyimaginowany problem, przeszkoda. A strach to jest taki naturalny strach, który dzieje się w nas, na przykład gdy widzimy niebezpieczne zwierzę. To jest naturalny strach, który się budzi w tym momencie, kiedy się dzieje bodziec. A kiedy nie ma bodźca, nie ma. A lęk przychodzi nagle znikąd, nie wiadomo nawet dlaczego. I poza tym jest nabyty. Nie jest on naturalny. Nabyliśmy go w trakcie naszego życia. Więc odróżnijmy naturalne strachy od nienaturalnych lęków, które po prostu paraliżują nam życie, nie potrafią nas rozeznać i podejść do drugiej osoby i powiedzieć o tym Jezusie Chrystusie. To wszystko jest pokusa szatańska, wszystkie lęki. To nie jest od Boga. Bóg nie zna lęku, Bóg zna miłość, a doskonała miłość nie ma w sobie lęku żadnego, bo jest to pełna ufności, dobroć, tak jak Jezus miał. Jezus miał, kiedy był w Ogrójcu, to miał strach. On widział, co mu się stanie i wiedział, że będzie cierpiał. Jakbyśmy widzieli my, jak cierpimy, albo co to będzie, to nasz też będzie strach brać przed cierpieniem, przed jakimiś katuszami.
Ale nie chodzi o lęk, który jest wyimaginowany, który przychodzi w jakiejś myśli, sytuacji, gdzie w ogóle nie ma możliwości na cierpienie, albo jest małe prawdopodobieństwo tego i wtedy nas paraliżuje i nie możemy nic zrobić. To jest wtedy nabyty lęk. Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. Zobaczcie, gdyby Andrzej stwierdził po szatańsku, nie będę przyprowadzać mojego brata Piotra do Jezusa, bo to mój Jezus i ja sobie go zachowam do śmierci, nie powiem nikomu o nim. Egoistycznie. Albo przestraszyłby się, że jego brat mógłby jego wyśmiać, że znalazł Mesjasza, bo jak to? Przecież to nie jest... Przestraszyłby się opinii swojego brata. Albo gdyby nie chciało mi się, a nie chce mi się powiedzieć o tym, może jak będzie mi się chciało, to mu powiem. Czyli takie lenistwo. Gdyby to było jeszcze jakaś inna sytuacja, egocentryzm, lęki, nienawiść, złość, nie lubię mojego brata, więc nie powiem, i tak dalej, i tak dalej, mojego najbliższego brata, to nie byłoby Piotra, nie było Piotra naszych czasów. Kościół by nie miał pasterza głównego. Zobaczcie, jak wielką rolę odegrał Andrzej. Ogromną. Każdy z nas może taką rolę odegrać, kiedy przyprowadza kogoś do Jezusa. Tak ogromną rolę. Każdy jest nam potrzebny, każda osoba nam jest potrzebna do zbawienia. Każdy pragnie zbawienia i szczęścia. Sami o tym wiemy. Sami o tym wiemy, jak potrzebujemy zbawienia i uwolnienia od naszych problemów, grzechów, trudności, lęków, wszystkiego, co nam nie pozwala szczęśliwie żyć. Więc jak możemy nie dzielić się tym z innymi, żeby oni też byli szczęśliwi? Niebezpiecznie jest myśleć, że jeśli się nie dzielę, to i tak zachowam to dla siebie. Nieprawda. Jezus mówi, żeby wrzucać swoje talenty, które otrzymamy, którym największym jest spotkanie Jezusa i w ogóle nawrócenie i zbawienie. Nie wrzucać ich, nie chować, bo i myśleć, że Bóg jest zły, że On nam zrobi krzywdę, jak my stracimy to, czy coś się stanie złego z tym i lękać się Jego, tak jak w przypowieści o talentach, czy o minach.
To a dzielić się z innymi i pomnażać te talenty, to wtedy będziemy mieli ich więcej. A jeśli nie będziemy w ogóle nic z nimi robić, to będziemy tracić. Nawet ten, co ma, ten, co nic nie ma, to jeszcze będzie miał zabrane. Jeśli nie będzie dzielić się z innymi tymi talentami. Każdym darem, który otrzymaliśmy, czy to pieniędzmi, czy to uczuciowością, czy to miłością, czy to pokojem, czy to radością, czy to uzdrowionymi ranami, które przyszły po działaniu Boga, czy to nawet swoimi problemami, które Pan Bóg rozwiązał, czy świadectwem jakimś. Jest to wszystko potrzebne innym do zbawienia. My jesteśmy jednym ciałem w Jezusie Chrystusie, chociaż tak wielu nas jest. Każdy z nas potrzebuje zbawienia, uzdrowienia, nawrócenia. I kłamstwem by było, które byłoby szatańskim kłamstwem, że my możemy sobie to sami zrobić. Wszystko, nawet uzdrowienie, uwolnienie, w ogóle wszystko jest sami. Nic więcej, bez Boga w ogóle najlepiej nie. Najlepiej Bóg to odstawkę, gdzieś go schować do szafki, a my możemy sami wszystko, czy to tam, czy sprzątnąć, czy umyć, czy zjeść, czy pójść do kogoś, czy rozwiązać jakieś problemy. Byłoby ogromnym kłamstwem, że sami to możemy sobie i na sobie możemy polegać wyłącznie i ufać sobie. Jeśli tak by było, to byśmy byli w bałwochwalstwie samego siebie. Na co warto iść wtedy? Z którego powodu warto iść wtedy do spowiedzi? I się wyspowiadać. Demon samowystarczalności to jest to właśnie, co trapi ludzi, kiedy są w bałwochwalstwie. Myślą, że oni sobie sami wystarczą i Boga nie potrzebują. Tak jak szatan, to jest pokusa pierwotna. Bycie samowystarczalnym ze względu na łaski, które Bóg dał. I myślenie, że to są nasze łaski, to z nas wypływają, a nie z Boga. I wszystkie łaski, które są związane pieniędzmi, jedzeniem, cokolwiek, miejscem zamieszkania. A Jezus, wyjrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Jezus spojrzał się na Piotra. Prawdopodobnie było to z ogromną miłością, także poruszyło to serce Piotra i nazwał go Kefas, czyli Piotr, czyli skała.
Kiedy Pan Bóg mówi o nas, to to się w nas staje. Kiedy Pan Bóg mówi słowo do nas, na przykład dzielny wojowniku, to to słowo w nas staje się ciałem, jeśli je przyjmujemy. Więc stajemy się albo dzielnymi wojownikami, albo stajemy się dzielnymi sługami Boga Najwyższego, albo prorokami, kapłanami, małżonkami i kimkolwiek jeszcze Pan Bóg nam podrzuci. Pamiętajmy o tym, że to Bóg nadaje nam imiona i On definiuje, kim, dla kogo i kiedy mamy być i jak mamy się zachować. On pomaga nam pełnić dobrą wolę, tak aby zło nas nie pochłonęło. Daj nam łaski do tego. Nie łudźmy się, że w ogóle w jakikolwiek sposób sami może jesteśmy zdolni do robienia dobra. Nie, nie, nie. Z nas płynie łaska, kiedy jesteśmy połączeni ze źródłem Boga. A kiedy nie mamy połączenia z źródłem Boga, to łaska do nas nie przychodzi i nie przemienia nas. I nie staniemy się Kefas, będziemy dalej Szymon nazywać się. I nie damy inaczej rady samemu, tylko z Bogiem damy radę. Ważne jest, żeby zapamiętać to sobie raz na zawsze. To Bóg definiuje, kim jesteśmy, kim byliśmy, kim zostaliśmy stworzeni. I On do nas mówi niesamowite, ważne rzeczy z naszego życia. Panie Jezu, Ty w betlejemskiej stajence stałeś się w żłobie dla nas pokarmem, który my, zwierzęta, częstokroć potargane grzechem, przyjmujemy tak, abyśmy się już nie byli zwierzęciami, którzy nie potrafią panować nad sobą i wypełniać prawa Bożego, tylko ludźmi, którzy kochają Boga i idą z Nim z miłości, bo wiedzą, że jest z nimi zawsze.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Przyjdź, Duchu Święty, i daj nam łaskę rozeznawania w życiu, byśmy mogli iść za Tobą i słyszeć głos Boga bez żadnych przeszkód i problemów. Amen.